Dzisiaj do polskich kin wchodzi Amy. Witajcie, zapraszam na Flesz muzyczny. Ten niezwykły obraz to historia jednej z największych gwiazd muzyki opowiedziana jej własnymi słowami. Chociaż kariera wokalistki nie trwała długo, Winehouse zasłynęła dzięki swojemu głębokiemu głosowi, którego nie da się podrobić. Niestety artystka miała problemy z używkami. To właśnie tego dotyczy jej największy przebój Rehab. Próbowano wysłać mnie na odwyk, ale się nie zgodziłam, śpiewała Amy. Dokładnie osiem lat temu piosenkarka trafiła do szpitala z powodu skrajnego wyczerpania. To jednak nie był koniec jej problemów ze zdrowiem. dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące jedenastego roku Amy Winehouse zmarła w wyniku wstrząsu wywołanego wypiciem dużej ilości alkoholu po okresie abstynencji. W ten sposób dołączyła do klubu dwadzieścia siedem. W filmie Amy do przedstawienia historii wokalistki wykorzystano archiwalne nagrania i niepublikowane utwory.
And the Grammy goes to Amy Winehouse.
She was one of the truest artists I ever heard.
I na koniec przypominamy, że już dziewiątego sierpnia startuje Top Łódź Festival. Wszystkie szczegóły dotyczące tej imprezy znajdziecie oczywiście w naszym serwisie. Polecam Onet Muzyka i kolejne flesze. Do zobaczenia. Cześć!